Tematycznie.
No, senność.
Ja nie wiem, czy to przez ten temat, czy co? Może ja po prostu zaprezentuję. Cześć stonersi!
Cześć stonersi!
Dzisiaj mamy dla Was trochę ziewania.
Jumaja. Dobrze, nie jesteśmy psychopatami.
No.
Ty to już w ogóle nie jesteś. Ja to nie wiadomo, bo...
Nie, ja ziewam. Ja w ogóle wiecie, jak ja mam? Że ja zaczynam rozmawiać z mamą i nie wiem, obydwie tak mamy, że zaczynamy ziewać. I nie, że my się nudzimy, bo my potrafimy długo rozmawiać i wszystko jest super, tylko po prostu moja mami ziewa po drugiej stronie słuchawki, ja zaczynam ziewać i tak sobie rozmawiamy tak, o mamuś, co tam słychać? O, w porządku. A Piotrek się tylko śmieje.
A ja mam bekę wtedy, że dobrze, mamciu.
Ale <laughs> najlepsze jest to, że moja mama jak rozmawia z moją babcią, czyli ze swoją mamą, to u nich występuje dokładnie ta sama zasada, że babcia ziewa i moja mama też ziewa i tak ze sobą rozmawiają, także chyba coś rodzinnego.
<laughs> No, więc tak w temacie, bo tematem naszego dzisiejszego filmu jest senność po korzystaniu z marihuany.
Właśnie! <laughs> Tak, także zapraszamy, bo opowiadamy dzisiaj o wszystkim, co z tym związane, dlaczego ta senność występuje, jak sobie z nią radzić i kiedy ona nie występuje.
I kiedy jest wskazana, a kiedy nie bardzo.
Zapraszamy. Senność, proszę Państwa, aż mi oczy zaszły łzami, bo sama ziewam z tego wszystkiego. No, jak to się objawia? Jesteśmy tacy zmęczeni, senni, zmuleni, no co tu można więcej powiedzieć?
Najchętniej to byśmy sobie siedzieli na kanapie i robili coś przyjemnego, co nie wymaga od nas zbyt dużego zaangażowania, ani psychicznego, ani tym bardziej fizycznego.
Tak, po angielsku jest na to fajne słowo couchlock.
Tak, jeżeli się was przygwoździ do kanapy, to właśnie się skauchlokowaliście. Przygwoździ do kanapy, a nie będzie ją obdrapywać, Janka. Wiesz? Okej, dlaczego się robimy senni po paleniu marihuany, albo po zjedzeniu marihuany, albo po zwaporyzowaniu marihuany, po spożyciu generalnie, czemu się robimy senni? Związane jest to z poziomami melatoniny po przyjęciu THC. Mianowicie, jak THC trafia do naszego organizmu, to chwilę po przyjęciu następuje takie stopniowe podnoszenie się poziomów melatoniny, a melatonina to jest hormon, który odpowiada za to, że się przygotowujemy do pójścia spać i nam ułatwia to zaśnięcie. Więc logicznym jest, że jak mamy więcej melatoniny we krwi, no to robimy się bardziej senni. I co ciekawe, takie szczytowe działanie usypiające, tak można powiedzieć, wzmagające senność, Pojawia się na około 2 godziny po spożyciu, czyli akurat w tym momencie, kiedy wszystkie pozostałe efekty korzystania z marihuany już sobie idą.
O.
Więc to z wami zostaje. Często jest tak, że nawet jak ktoś pali i na początku ma taki przypływ energii, bo pali taką odmianę, bo korzysta z takiej odmiany, no to później się okazuje, że ten poziom melatoniny po spożyciu idą i czuje się delikatnie bardziej zmęczony.
Tak, także ten efekt może trwać mniej więcej tyle, ile pozostałe efekty, ale też może trwać o wiele, wiele dłużej.
Tak, no i ten początkowy wyrzut melatoniny jest też zależny od tego, ile THC przyjmiecie, bo oczywiście wiadomo, że to zależy też od dawki. I drugi mechanizm, który odpowiada za taką wzmożoną senność, to jest obniżony poziom dopaminy zaraz po spożyciu, tylko do tego muszą być też odpowiednie dawki przyjęte, bo w takich mniejszych i średnich dawkach THC wręcz podnosi ten poziom dopaminy, stąd właśnie mamy tak, że nam się chce, ej, poróbmy coś fajnego, na przykład jesteśmy bardziej kreatywni, możemy się bardziej skupiać przy stosowaniu właśnie niektórych odmian, ale w dużej ilości dochodzi do obniżenia tego poziomu dopaminy, co jest powiązane z brakiem motywacji do robienia czegokolwiek, no i takim właśnie rozleniwieniem, że o, by się pospało. Trzecia rzecz i ostatnia to terpeny. Numer 3.
Terpeny!
Raz, dwa, trzy. Terpeny. Legia.
Lech, jesteś w Poznaniu.
Lech, przepraszam, jestem w Poznaniu.
<laughs>
Kolejorz. Terpeny, czyli aromatyczne i lotne związki w konopiach, które, jak samo wcześniejsze określenie na to wskazuje, odpowiadają za zapach i smak poszczególnych odmian, ale nie tylko. One nadają efektom różnych szczepów konopi ich taki unikalny charakter. To znaczy, że gdybyśmy mieli zioło wypłukane z terpen, no to odczuwalibyśmy tylko efekty THC i CBD i one by były po prostu albo w jedną, albo w drugą stronę, a tak to mamy cały wachlarz różnych działań. I na przykład są terpeny, które nas pobudzają, które wzmagają nasze poziomy energii, ale są też terpeny, które działają na nas niestymulująco, a wręcz odwrotnie, czyli uspokajają i wzmażają senność. I takie terpeny to są na przykład linalol, który jest obecny w lawendzie, jest to też mircen, czyli terpen z owoców mango między innymi, jest to też terpinolen, który odpowiada za takie bardziej drzewne nuty w odmianach i mamy też humulen, który występuje między innymi w goździkach. I mircen jest jeszcze ciekawy, bo on rozrzedza barierę krew-mózg, dzięki czemu efekty psychoaktywne THC mogą działać z większą siłą i utrzymywać się dłużej. Dlatego jest ten taki trik, nie wiem, czy się spotkaliście kiedyś z tym, żeby zjeść mango przed konsumpcją marihuany.
Także jeśli chodzi o terpeny, no wiadomo, że możecie się też kierować zapachem, bo za to one odpowiadają. Także odmiany pachnące bardziej leśnymi zapachami, cytrusowymi będą działały pobudzająco, natomiast te, które pachną bardziej kwiatowo, bardziej tak takim mydełkiem może nawet, nie?
Tak słodko.
Tak słodko, to będą bardziej usypiające, takie zmulające.
będą działały bardziej nasennie. Czy to dobrze, czy to źle, że mamy taki efekt senności?
To zależy.
Jak myślisz?
To zależy. Nie mów nikomu, ale to zależy.
Jak ze wszystkim.
Nikt się nie dowie.
To zależy.
To zależy.
Ale cicho.
No tak, no bo co, jeżeli naszym celem jest poprawa jakości snu, szybsze zaśnięcie, no to ten wyrzut melatoniny jest dla nas jak znalazł, dlatego też ludziom się tak przyjemnie zasypia po łóżku.
Jak znalazł.
Ja na przykład, ja zasypiam jak dziecko, ty też zasypiasz szybciutko, nie?
Tak, rewelacyjnie się zasypia. No ale z drugiej strony, jeżeli miałby ten efekt wystąpić z samego rana, jeżeli na przykład przyjmujecie swoje lekarstwo od rana, no to chyba jest to dość niepożądany efekt, no bo raczej rano nikt nie kładzie się spać, tylko raczej chcemy być gotowi do działania, także lepiej wtedy przerzucić się na taką odmianę, która będzie właśnie pachniała cytrusowo, leśnie i wtedy będzie bardziej miała działanie pobudzające.
Tak, albo na taką, która będzie miała więcej CBD względem THC, nie?
O, właśnie, a propos, to od razu może powiemy, jak sobie z tym radzić, jak już jesteśmy przy tym, jakie odmiany i przy CBD.
Dobra. Mhm.
No to tak jak mówiliśmy wcześniej, to zależy od odmiany, tak więc jeżeli chcemy sobie jakoś z tym poradzić, to po prostu decydujmy się na inną odmianę, która nie będzie powodowała takiego efektu senności. Oprócz tego możemy też użyć CBD.
Tak, w formie suszu, w formie oleju, w jakiejkolwiek tak naprawdę postaci. Dlatego, że CBD, jak już wspominaliśmy w dwóch poprzednich filmikach, ono kontruje efekty THC, także one generalnie ze sobą walczą o miejsce w receptorach mózgowych. To jest tak, jakbyście jedną baterię próbowali do pilota wstawić, ale by tam była taka jedna mniejsza, która niby też pasuje, ale nie działa. Nie? To coś w tym stylu.
Ja mam jeszcze jedno pytanie, co z kawą?
No.
Bo ja nie piję kawy w ogóle.
Ja pijam.
Jeszcze pijałam może w zeszłym roku, wypiłam jedną. No, ale właśnie jestem ciekawa, czy w momencie, kiedy jesteśmy senni, przez to, że właśnie spożyliśmy marihuanę, to czy jeżeli wypijemy kawę, nie wiem, jakieś espresso czy coś, to czy nas pobudzi i pozbędziemy się tego efektu senności?
Mhm.
Czy to tak działa?
W takim dużym uproszczeniu o, tak, ale na krótką metę, dlatego że żebyście też nie pomyśleli, że kawa was jakoś tak bezpośrednio pobudza. Nie, to jest też oszustwo, tak jak THC robi sztuczki troszkę w waszym mózgu, tak kofeina też, to znaczy, że ona blokuje receptory, które są odpowiedzialne za odczuwanie zmęczenia, więc wydaje wam się, że macie więcej energii, a co za tym idzie, jak efekty kawy już troszeczkę schodzą, no to jest takie okno, ja tak mam przynajmniej, jak wypiję pierwszą kawę i za chwilę później, jak te efekty ze mnie schodzą, to mam tak, że się napił kawusi drugiej.
<laughs>
Ale później tak to przeczekam i nie mam czegoś takiego zupełnie. Także no w dłuższej perspektywie chyba nie ma sensu nawet, bo to tak się tylko organizm może męczyć, nie?
Okej. No to tym bardziej energetyki, bo to już w ogóle jest zło.
No to już w ogóle syf.
Chcieliśmy właśnie opowiedzieć na koniec jeszcze jakieś nasze historie, tak jak wcześniej z paranoją chociażby, ale my właściwie nie mamy jakichś tam specjalnych historii, po prostu kiedyś bywało tak, że faktycznie bywaliśmy senni. Ja pamiętam jeszcze takie momenty, jak w ogóle po jakiejś sesji gastro, gdzie jedliśmy jakieś rogale z nadzieniem, do których wkładaliśmy lody i polewaliśmy to jeszcze gorącą czekoladą, po prostu rozpusta max.
Tak. Ojej, to było.
To pamiętam, że po prostu to wszystko jeszcze na stole, tu leci jakiś film w telewizji, czy coś tam sobie włączyliśmy i po prostu nagle się budzę, środek nocy, film się dawno skończył, a ja dalej na fotelu i miałam właśnie takie, o, co się stało.
No.
Ale teraz już tak nie mamy, jakoś...
No wydaje mi się, że to też od żywienia zależy, bo jak się tak nafutrowaliśmy wtedy cukrem i tłuszczami, to wszystko się i mąką i to się tam skumulowało, potem ci, wiesz, wychodzi, potem jesteś senna.
I wszystkim co najgorsze. No, to prawda.
No, ale tak z takich rzeczy to nie. Ja pamiętam kiedyś, <laughs> ale to było śmieszne, bo tylko to było po imprezie też, ja wtedy też imprezowałem i piłem alkohol w tamtych czasach. Fuj, fuj. Nieładnie. No, to pamiętam, że obudziłem się i stwierdziliśmy z moim znajomym, że w sumie nie chce nam się za bardzo spać, więc sobie pogadamy i akurat stało bongo, więc <laughs> ściągnęliśmy bucha z bonga i ja zacząłem mówić i usnąłem w pół zdania.
<laughs> Historia życia.
Jakby historia życia.
A teraz mamy tak, że po prostu od rana korzystamy na przykład ze Spektrum, to jest bardziej takie pobudzające, chyba najbardziej taka odmiana na misję.
Tak. No bo one też tak najbardziej cytrusowo pachnie, też tak.
Tak, tak. Wieczorem wtedy przerzucamy się bardziej na tę Aurorę, jedną albo drugą, także no też sobie korzystamy z tych odmian w taki sposób, żeby właśnie nie wpływała ona na nasze życie codzienne i...
No i to jest w sumie teraz tak pomyślałem, że fajne porównanie między Spektrum, tą Redem 19, a na przykład Aurorą 20. No bo jak powąchasz Aurorę 20, to ona właśnie pachnie tak bardziej ziemią, takie trochę słodkie, bardziej drzewne, pistacjowe zapachy.
Tak, A Spektrum jest typowo takie cytrusowe, ostre takie wręcz, no.
No, tak, ono jest aż takie karykaturalne.
A jeżeli chodzi o profil kanabinoidowy, no to mają praktycznie prawie że identyczny, jeżeli chodzi o poziom THC i CBD, a zupełnie są różnymi odmianami, także to też jest bardzo fajne, że można zaobserwować, że nie tylko chodzi o THC i CBD, ale też o szereg innych, innych substancji, które tam się znajdują.
Tak, tak. No. Zgadza się, ponad 400 łącznie.
To może powiemy, że w ogóle właśnie tak w przeciwieństwie do tego, co się uważa zazwyczaj o stonerach i o ludziach korzystających z zioła, to my, osoby, które nas śledzą na Instagramie, tutaj Wam się gdzieś nazwa wyświetli, my wstajemy po godzinie 5 rano, między 5 a 6.
Mhm. Tak.
Zaczęliśmy wstawać ostatnio, znaczy ostatnio, od jakiegoś dłuższego czasu już zaczęliśmy wstawać dużo, dużo wcześniej, bo tak po 6, ale w ostatnim miesiącu to już jest to między godziną 5 a 6 rano.
Potwierdzam.
Chodzimy spać między godziną, nie wiem, 9 a 10:30 mniej więcej.
Tak.
No.
No w sumie.
I korzystamy codziennie z marihuany, także da się.
Tak i robimy w ciągu dnia tyle rzeczy, że naprawdę czasami ja się aż sam zastanawiam, że my to mieścimy wszystko.
Ja też nie wiem. Kiedy jak mamy jakąś listę i odhaczamy po kolei rzeczy, które zrobiliśmy, to mam takie wow, kiedy?
Tak. A dla odmiany jak chodziliśmy tak późno spać, to zawsze było dobra, zróbmy to jutro, albo dobra, już mi się teraz nie chce.
Tak. Jakoś łatwiej nam było prokrastynować wieczorami, no bo wiadomo, że wieczorem, no to już, nie wiem, człowiek tak przestawia, że albo by coś obejrzał, albo nie wiem, coś pograć, albo coś innego jakby pościemniać, żeby nie robić jakichś produktywnych, fajnych rzeczy, po prostu nie żyć, no.
No. Wtedy to się przeciąga. No.
A teraz też traktujemy to w taki sposób, że jakby to nie jest, że my robimy coś, bo musimy, tylko po prostu jakby tak spędzamy życie i fajnie.
No. Także tym optymistycznym akcentem zakończymy. Was zachęcamy do zostawienia łapki w górę pod tym filmikiem. Ustawcie sobie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. No i zasubskrybujcie nasz kanał przede wszystkim.
Tak, i koniecznie dajcie znać, jeżeli dotrwaliście do końca tego filmiku, że nie zasnęliście z nudów.
Tak. Weźcie, wpiszcie w komentarzu nie śpię, bo trzymam jointa.
O, bardzo dobre hasło. To co?
Koniec.
Koniec.